Spotykanie się z kobietą zaburzoną powoduje pogorszenie się zdrowia. Witam. Ogólnie każdy, kto gdzieś tam liznął chociaż trochę medycyny i tak dalej, to doskonale wie, że spotykanie się, przebywanie, mieszkanie razem, tworzenie jakiejś relacji z osobą zaburzoną powoduje pogorszenie się zdrowia. Naprawdę. Na początku widzisz, zaczyna się od e, no, pogorszenia twojego samopoczucia, rozumiesz? Widzisz, najgorsze u kobiet zaburzonych jest to, że tam nie ma tej stabilizacji, rozumiesz? Ty po prostu nie wiesz, zobacz, ty, na, ty po prostu nie wiesz, co tam się może wydarzyć. I to jest właśnie jeden z takich elementów, których powinieneś unikać, rozumiesz? I gdzieś tam słuchanie się takich e, głupot, że kobieta zmienną jest, to są wszystko takie manipulacyjne gadki, wiesz, o co chodzi. One po prostu zostały wymyślone przez e, zaburzone kobiety, żeby siebie usprawiedliwić. I później jest to powtarzane, powtarzane, powtarzane ileś tam milionów razy i później, jakby to powiedzieć, no każdy zna to powiedzenie, że kłamstwo powtórzone ileś tam razy staje się prawdą. No to jest takie i naprawdę, i kobiety właśnie tworzą takie kłamstwa i później każdy je akceptuje i tak naprawdę nic z tym nie robi. I prawda jest taka, że trzeba coś z tym robić, bo tu chodzi o twoje zdrowie. Naprawdę. I teraz zobacz, jeśli ty zagadujesz do dziewczyny, bierzesz od niej numer, dzwonisz do niej, a ona nie odbiera, no to widzisz, już jakiś tam w tobie stan się wytwarza. Lekkie zdenerwowanie, e, dziwne myśli, widzisz, już w tym momencie mózg zaczyna produkować całą tą chemię, może gdzieś tam się denerwujesz, lekko telepiesz, e, więc już po prostu jest produkowane gdzieś tam e, więcej przez serce i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, no nie? I to może powodować, że po pewnym czasie będziesz bardziej taki nerwowy, rozumiesz? Że będziesz jechał samochodem, ktoś będzie jechał wolno i ty już będziesz trąbił szybciej, szybciej, rozumiesz? To wszystko jest spowodowane właśnie tym, że spotykasz się, przebywasz no właśnie z kobietami, które są zaburzone. Kobiety zaburzone to przykład taki, no kobiety z zaburzeniem narcystycznym, rozumiesz? Kobiety gdzieś tam no chore psychicznie i tak dalej, naprawdę potrafią ze zdrowego człowieka zrobić wrak, rozumiesz? Ze zdrowego człowieka zrobić wrak. To tak jakbyś poszedł do e, salonu, kupił e, nowy samochód i po prostu byś go zakatował, rozumiesz? Byś strzelał ze sprzęgła, byś po prostu e, w ogóle nie szanował tego auta i to po prostu silnik, no w końcu, rozumiesz, w końcu by padł, rozumiesz, byś go zajechał. To tak właśnie robią zaburzone kobiety względem ciebie. One cię zajeżdżają, rozumiesz? One ciebie zajeżdżają. I przykładowo, e, jeśli ja to mam taką zawsze, jakby to powiedzieć, mechanikę, no nie, że spotykam się z jakąś dziewczyną, no nie, spotykam się z jakąś e, z dziewczyną, ja zawsze patrzę, jak moje ciało się zachowuje, gdy na przykład mam się spotkać z tą dziewczyną, gdy z nią przebywam, wiesz, o co chodzi? Czy jestem zdenerwowany, czy jestem wyluzowany, czy moje ciało jest wyluzowane, uspokojone, rozumiesz? Bo widzisz, jeśli przykładowo ty na samą myśl o tym, że masz się spotkać z dziewczyną, no denerwujesz się, no to w pewnym sensie, dobra, pierwsze spotkanie możesz się denerwować. Choć powiem ci, miałem sytuację, w których szedłem na pierwsze spotkanie w ogóle się nie denerwując. To był bardzo dobry znak. Miałem, mówię, e, takie sytuacje, że na przykład dzwoniłem e, do dziewczyny, ja w ogóle się nie bałem do niej zadzwonić, a miałem takie sytuacje, w których po prostu przed zadzwonieniem cała mi ręka latała, wiesz, co chodzi. Pierwszy raz. Widzisz, czyli to oznacza, że mój organizm, no, mnie ostrzegał. I oczywiście miał rację, wiesz? Miał rację. Bo widzisz, organizm odczuwa bodźce, rozumiesz? To jest tak, jak twój nos czuje zapachy. No nie widzisz tego, wiesz, co chodzi, ale czujesz. Przechodzisz obok piekarni, mmm, jaki fajny zapach, no nie? I po prostu skręcasz i se kupujesz pączka i tak dalej, no nie? Idziesz koło oczyszczalni ścieków, czujesz smród, nie chcesz po prostu tędy iść, szybko idziesz i tak dalej, no nie? To jest właśnie to, organizm odczuwa bodźce, no nie? I teraz zobacz, no jeśli ty rozmawiając nawet z dziewczyną, nie możesz się tak totalnie wyluzować, rozumiesz? Nie możesz się tak totalnie wyluzować, nie możesz jej coś tam totalnie e, takiego, no, na luzaku powiedzieć, no to już jest oznaką tego, że nie czujesz się przy niej e, komfortowo, w pełni wyluzowany. Jeśli dzwonisz do dziewczyny, ona nie odbiera i się denerwujesz, no to też już nie jest dobre. Jeśli po rozmowie z dziewczyną jesteś zdenerwowany, to też nie jest to dobry sygnał. Jeśli przykładowo zamieszkałeś z dziewczyną i nagle w nocy zacząłeś chodzić do łazienki, wylać się, no to już jest niedobrze. Rozumiesz? Naprawdę to już jest niedobrze, to już jest oznaka, no przede wszystkim, no stresu. To już jest jakieś po prostu, no coś już się dzieje, rozumiesz? Coś już się dzieje. I pytanie, co wywołało ten stres? Co powoduje to, że nagle, rozumiesz, nagle, tu nie chodzi o to, że raz w nocy gdzieś tam wstałeś i się poszedłeś wylać, bo dużo gdzieś tam wypiłeś wody czy coś i tak dalej. No nie, nie, nie. Jeśli na przykład za każdym razem, gdy nocujesz u tej e, dziewczyny, czy ona u ciebie, wychodzisz, wstajesz w nocy, po prostu trzecia, czwarta w nocy wstajesz się gdzieś tam wylać, a gdy jej nie ma, to śpisz normalnie, no to już widzisz, znowu organizm gdzieś tam pokazuje ci, że coś tu nie gra, że coś tu nie gra, no nie? Inaczej sytuacja wygląda, gdy na przykład no nie ma tej dziewczyny i tak dalej, a ty dalej, no to możesz już gdzieś ma, mieć jakieś tam małe objawy, jakieś choroby, no nie? Więc też warto gdzieś tam się e, przebadać, no nie? Ale no mówię, zazwyczaj no organizm zawsze będzie cię ostrzegał, rozumiesz? I tak samo jest, jak wyjdziesz z jakimś kumplem, który jest zaburzony, rozumiesz? To też może być tak, że przez niego mm, mogą cię jakieś choroby dopadać. Zobacz, przebywanie na przykład z dziewczyną e, zaburzoną, no osłabia twój organizm, rozumiesz? Będą cię szybciej choroby atakowały. Wiesz, o co chodzi? No po prostu co jakiś czas będziesz co chwilę jakieś miał może bóle głowy, może po prostu jakaś katar, wiesz co chodzi, może jakaś tam grypa co jakiś czas, rozumiesz? To oznacza, że po prostu ta dziewczyna męczy cię psychicznie i ty może nawet sobie nie zdajesz z tego sprawy, ty to bagatelizujesz, a dobra, nic się nie stało, a dobra, no nie, ale ona po prostu cię wyniszcza, ona cię niszczy, rozumiesz? I na razie jeszcze jesteś młody, możesz tego aż tak nie odczuwać, ale za dziesięć lat przebywając z tą dziewczyną, możesz mieć jakieś zawały, rozumiesz? I czasem jest tak, że jakaś tam kobieta jest z jakimś tam facetem i ona jest zaburzona, chora i taki facet albo jest alkoholikiem, wpadł w alkoholizm, bo już nie potrafił wytrzymać, albo po prostu taki zawał, może umarł na zawał, rozumiesz? I to jest wszystko, jakby to powiedzieć, efektem działań tej kobiety. Naprawdę. I widzisz, o tym tak się nie mówi, o tym się e, tak nie porusza, to jest temat tabu, ale wiele kobiet psychicznych, jakby to powiedzieć, zabiło tak wielu facetów. Właśnie takimi właśnie od wewnątrz, rozumiesz? Że jakby to powiedzieć, w białych rękawiczkach. A on miał słabe zdrowie i tak dalej. No tak, ale jak gdzieś tam go prałaś mu mózg codziennie przez dziesięć lat, to nie jeden by nie wytrzymał. Kropla drąży skałę.
Po prostu i nawet największa skała po pewnym czasie pęka, no nie? I to jest właśnie to. Dlatego ja zawsze mówię, no nie wolno ci spotykać się z takimi dziewczynami, wiesz? Dziewczyna może, wiesz, pójść na spotkanie z tobą w żarcie, cię zwyz- wyzwać, wiesz, o co chodzi. Widzisz, często nawet e, matki, jeśli są gdzieś tam narcystyczne, to jej córka czy syn ma jakąś chorobę, no nie? Jakąś tam chorobę przez to. Bo to mówię, działa nie tylko gdzieś tam na drugą stronę, ale też na dzieci, rozumiesz? Później dziecko, no nie wiem, nie wiem jakie tam mogą być, no cukrzyca, no nie? Nerwica. Rozumiesz? Bo to wszystko to jest właśnie działanie zaburzonych osób, zaburzenia, osoby zaburzone to są osoby złe, rozumiesz? Złe, a zło jaki ma cel? Niszczyć. Rozumiesz? Niszczyć. Zło karmi się niszczeniem. Tego musisz szukać e, dobrych osób, dobrych kobiet. Nawet jak się z kimś kumplujesz, to też szukaj osób, które są w porządku, dobrzy, rozumiesz? Bo to działa to samo. Jeśli idziesz sobie z kumplem gdzieś tam na ławkę, czy na trening, czy gdzieś tam pogadać i wracasz do domu wkurzony, taki wypompowany z energii, no to nie spotykaj się. Czasem warto ograniczyć do minimum taką znajomość. Jeśli na przykład idziesz na spotkanie z kumplem czy z dziewczyną, a jej jedyny temat czy jego do rozmów to jest obgadywanie innych, to jest toksyczne, bo on później będzie o tobie gadał, tak samo z innymi. I po prostu przebywając z tą osobą i tak dalej, znowu jesteś atakowany od wewnątrz, rozumiesz? Naprawdę. I często jest tak, że ludzie szukają lekarstwa, chodzą do lekarzy, wiecie o co chodzi, szukają gdzieś tam na jakieś choroby, leczą się, dragi i tak dalej, tablety, a problem, ich problem jest obok nich. Rozumiecie? Ich problem jest obok nich. Często to, co wywołuje w nich te stany, choroby i tak dalej, to jest właśnie ta kobieta, żona i tak dalej. Matka, babcia. Po prostu takim swoim gadaniem, biadoleniem, yy, podcinaniem skrzydeł. Jeśli nawet dziewczyna ma takie ciche dni, fochy czy coś, wiecie o co chodzi, nie wiesz o co chodzi, widzisz, to już powoduje u, u, w tobie stres, bo nie wiesz o co chodzi. Myślisz, wiesz, mózg pracuje, pobiera więcej energii, serce więcej e, pompuje wtedy, rozumiesz?
Po pewnym czasie po prostu nie, jeśli nie dbasz o siebie, dieta i tak dalej, wiesz co, to po, zacznie, zacznie ci brakować w twoim organizmie składników i później, wiesz, jakaś anemia czy coś, wiesz co chodzi. Zapominanie, zjedzenie śniadania, wiesz co chodzi. I widzisz, i wystarczy, że jesteś, spotykasz się, przebywasz z taką kobietą, no nie? Dlatego zobacz, jakie to jest e, straszne, że ty na przykład za ten seks, bo super ładnie wygląda, praktycznie oddajesz swoje całe życie, no nie? Naprawdę. Później jesteś też taki inny dla innych ludzi, bardziej agresywniejszy, prowokujący, wiesz co chodzi. Ludzie, którzy, zobacz, wylewają gdzieś tam frustrację i tak dalej, widzisz, to często ich problem jest obok nich. Dlatego mówię, jeśli trafiasz na taką kobietę, no to ucinaj od razu. Podchodzisz, nie jest zainteresowana, okej, spoko, trzymaj się. Dzwonisz, nie odbiera, okej, trzymaj się. Nie przyszła na spotkanie, okej. Przyszła na spotkanie, ale nie ma tego czegoś, czujesz się źle, burczy ci w brzuchu, kręci ci się w brzuchu, po prostu masz biegunkę czy coś, już się więcej z nią nie spotkaj, rozumiesz? Organizm cię od, ostrzega. On, organizm odczuwa, wiesz o co chodzi, bardziej bodź, bodźce niż ci się wydaje. To tak jak zobacz, no e, pali się ogień, dasz palca do ognia, samo cię zabierze, rozumiesz? Samo ci tą rękę zabierze. Zobacz, rozgrzejesz patelnię, tłuszcz i tak dalej, będzie strzelało. Tłuszcz strzeli w oko, oko się tak szybko zamknie, nawet się o tym nie zastanowisz, rozumiesz? Ułamki sekund. Zamknie po prostu powiekę, rozumiesz? Ty nawet o tym nie będziesz myślał, rozumiesz? Widzisz, organizm sam wiele rzeczy robi za ciebie. Sam się chroni. Odczuwa te bodźce, rozumiesz? Skaleczysz się od razu. Regeneracja i tak dalej. Sam się po prostu naprawia. Masz na to jakiś wpływ? No nie masz. Czyli widzisz, organizm odczuwa, rozumiesz? Organizm czuje wszystko. Dlatego ten strach i tak dalej, no wiesz co chodzi. Dlatego no musisz zawsze zadbać o siebie. Pamiętaj o tym. Bo niektórzy Mają takie podejście, a dobra, będę dzwonił, w końcu odbierze. Dobra, odebrała. Pół roku latałem, w końcu się spotkaliśmy, w końcu gdzieś tam coś tego. Ale widzisz, ty cały czas jesteś niszczony, cały czas jesteś psuty. I później ona i tak ciebie zostawi i tak dalej, ale ty będziesz wrakiem. Z nałogami i tak dalej. I później już ciężko ci będzie ogarnąć. Naprawdę. Dlatego widzisz, wszystko, jakby to powiedzieć, klei się. Naprawdę. I ja po prostu zawsze, ja nauczyłem się, mnie to też kobiety nauczyły, że słuchaj swojego organizmu, rozumiesz? Słuchaj swojego organizmu, jak się czujesz. Czy jak jedziesz do dziewczyny, to po prostu cieszysz się, rozumiesz? Ciesz się. Raz poznałem taką dziewczynę, gdzieś tam do niej przyjeżdżałem i tak dalej, nocowałem i tak dalej, ale po pewnym czasie ja już nie chciałem tam przyjeżdżać. Po prostu nie lubiałem tego, tamtego miejsca, rozumiesz? Na samą myśl, że muszę do niej jechać, po prostu mi się nie chciało. Po prostu to miejsce i tak dalej, ta dziewczyna, no ona nie była, jakby to powiedzieć, zdrowa psychicznie i tak dalej, no nie? No po prostu or- organizm mnie ostrzegał. Organizm mnie ostrzegał. No i po prostu odszedłem od niej. I poczułem się dużo lepiej, wiesz? I teraz na samą myśl, że miałbym pojechać do tamtego miasta, to ja się cały telepię. Nie chcę. Rozumiesz? Bo wiem, że ona tam jest. Czyli zobacz, znowu organizm mnie ostrzega. Nie jedź tam, bo ją zobaczysz. Bo jest coś takiego, że widzisz, może cię nie być rok czasu w jakimś mieście oddalonym od twojego czterdzieści pięćdziesiąt kilometrów i jedziesz tam i widzisz tą dziewczynę. Bo to jest taka, mówię, energia i tak dalej, i tak dalej. Dlatego no mówię, słuchaj też swojego organizmu, bo zawsze stracisz, wiesz? Zawsze stracisz. Widzisz te choroby, nagle pogorszenie się twojego zdrowia i tak dalej. Gdzie wcześniej może tak nie było, byłeś po prostu zdrowy, chorobę miałeś raz na dziesięć lat, no nie? Nie pamiętasz, kiedy chorowałeś i tak dalej, a jak coś, to tylko katar, przespałeś się, wstawałeś rano i już zdrowy, no nie? A teraz? To czasem warto spojrzeć, rozejrzeć się.
Bo problem może być bliżej, niż może ci się wydawać. Naprawdę. Dlatego no mówię, jeśli czujesz, że z osobą zaburzoną, którą się spotykasz, jest coś nie tak, rozumiesz? No po prostu, no, uwierz mi, że jak poznasz takich kobiet dużo, to już będziesz się po prostu widział na ulicy, rozpoznawał, no nie? Po jej mimice twarzy taka, wiecie, by szła taka skwaszona. Taka energia z niej będzie szła, taka negatywna, no nie? I co z tego, że super wygląda, jak po prostu za sobą ma taką chmurę negatywnej energii, po prostu, że jak idzie, to po prostu kwiatki więdną, liście spadają i tak dalej. Wiewiórki uciekają. Naprawdę. Dlatego mówię, nie warto, wiesz? Nie warto. Bo ona wysysa z ciebie energię życiową, wiesz? I dlatego wyeliminowywując taką kobietę już od razu, od razu się lepiej poczujesz. Zobacz, czasem jest tak, że podejdziesz do dziewczyny, jedna, druga, trzecia, okej, fajnie się gadało, fajnie się gadało, zgarnąłeś trzy numery i podchodzisz do jakiejś następnej i nagle ona ci prawie nic nie powiedziała, wiesz, powiedziała, że nie mam czasu, albo zostaw mnie, odejdź ode mnie i po prostu już tego dnia przykładowo już nie chciałeś zagadywać do żadnej dziewczyny. Widzisz, ona ci wysłała taką po prostu bombę takiej negatywnej energii, no nie? A może wracasz do domu i nie chcesz już podchodzić, no nie? Bo ta jedna dziewczyna. Widzisz, to jest właśnie to. To jest właśnie to. Widzisz, dziewczyny zaburzone lubią też między słowami coś o tobie złego powiedzieć. Wiesz, o co chodzi? Coś takiego dowalić ci. Naprawdę, jakieś takie, no czasem coś, co naprawdę siada na głowę, wiesz? Widzisz, ile to dziewczyn gdzieś tam zaburzonych potrafi powiedzieć facetom, jesteś tak słaby w łóżku. Wie, i to boli, no nie? I to siedzi gdzieś tam do końca życia czasem. Pomimo tego, że może był najlepszy i tak dalej. Ile to na przykład, wiesz, dziewczyna zaburzona potrafi e, powiedzieć, że ktoś ma małego, pomimo tego, że ktoś ma standard afrykański, no nie? Rozumiesz, ale w nim to będzie się działo. Widzisz, osoba zaburzona może ci powiedzieć podczas seksu gdzieś tam, Że z kimś innym było jej o wiele lepiej niż z tobą i tak, ojejku, sorry, przepraszam, nie, nie chciałem tego powiedzieć, rozumiesz? Ale już to powiedziała. To było specjalne, zamierzone, rozumiesz? Żeby cię to zabolało. Żeby cię to zabolało. I ona się karmi. Ona się karmi twoim bólem, cierpieniem. Naprawdę. Nawet w żartach nie mówi się pewnych rzeczy. Normalna osoba, zdrowa, no w żartach nawet pewnych rzeczy nie powie, nie przekroczy. Wiesz, o co chodzi. Widzisz, no osoby zaburzone, kobiety zaburzone naprawdę nie mają żadnych jakby wyrzutów, są pozbawione empatii, no nie? Są chore. I jeśli będziesz przebywał z takimi kobietami, no to one cię zniszczą, staniesz się chory. Dlatego no mówię, nie ma sensu. Szukaj normalnych, fajnych dziewczyn, bo ich też nie brakuje. I gwarantuję ci, że nim się obejrzysz, to już się będziesz gdzieś z pół roku, rok czasu spotykał z dziewczyną. Wow, fajnie, jak ten czas leci, no nie? Leci szybko, bo jest wam fantastycznie, rozumiesz? Natomiast z zaburzonymi laskami zobaczysz, że czas staje w miejscu, po prostu tak wolno idzie. Pół roku, a ty po prostu już wrak człowieka, no nie? Już po prostu wpadłeś w jakiś może alkoholizm i tak dalej, jakieś dragi czy coś, bo już po prostu psychicznie nie będziesz wytrzymywał. Po prostu będzie cię proste rzeczy e, gdzieś tam na co dzień denerwowały. No mówię, wsiądziesz do auta e, i po prostu już będziesz gdzieś tam wyzywał ludzi i tak dalej, bo za wolno jadą, bo coś tam, bo coś tam. Widzisz, to są właśnie tego skutki. No nie, to są właśnie tego skutki. Dlatego no mówię, zadbaj o siebie, rozumiesz? Zadbaj o siebie i nie bój się. Ty musisz jako facet, ty musisz jako facet nauczyć się odrzucać defekty. Rozumiesz? Wyobraź sobie, że pracujesz na produkcji, jesteś kontrolerem jakości. Co z tego, że e, wychodzi jakaś atrapa do jakiegoś auta, która jest warta dziesięć tysięcy, ma defekt, trzeba wywalić, no nie? Nie sprzedajemy defektów, bo wtedy marka e, traci w oczach klienta, rozumiesz? Nie ma przepuszczania. Po prostu jesteś kontrolerem jakości i wypuszczasz pełnowartościowy produkt, rozumiesz? Tak samo tutaj, jeśli trafiasz na defekt, odrzucasz, rozumiesz? Odrzucasz od razu. Ty masz mieć pełnowartościowe kobiety. I tyle.